Cześć, jestem w Krośnie koło Ornety. Lidzbark Warmiński, jak wam to mówi. Zobaczcie, tutaj są naokoło krużganki piękne. O XVIII wieku. Proszę bardzo. Zaraz wyszedłem z kościoła. Teodor Potocki wybudował tutaj sanktuarium. Tutaj była figurka, dzieci znalazły tą figurkę, wystawiły ją oczywiście i zbudowano sanktuarium. Zmieniono bieg rzeki, żeby ołtarz główny był... Czekajcie, zamykam drzwi, żeby ołtarz główny był dokładnie, gdzie jest figurka. Tutaj jest figurka, przepiękny kościół. Zapraszam tutaj. Cisza i spokój, zbudowano na wzór Stoczka Warmińskiego, tam gdzie to obecnie jestem. Szybko to robiłem, żeby wam pokazać środek, bo jest otoczone krużgankami. Możecie wziąć pieniążki, kupić sobie tutaj magnes na stoisku, różaniec czy książki. Ja podchodzę do... To wszystko barok, do ołtarza głównego. Zobaczcie, tu będzie ta figurka. Proszę bardzo. Tam jest. Oczywiście ten figurka znikła w nieznanych okolicznościach. Zapomniałem powiedzieć, w 1945 roku. To już jest inna. Także wojna się, to jest z XIII wieku wioska. Także tu kult maryjny jest od bardzo dawna. Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny, sanktuarium. Coś cudownego, trzeba tutaj przyjechać, jeżeli chcecie coś zobaczyć na Warmii. Stoczek tutaj, Krosno chyba mniej znany, bo tam więziony był kardynał nasz, a tutaj jest samo sanktuarium. Przepiękna ta na górze. Polecam.